Siemanko. Chciałbym pokazać, jak to wyszło po zabejcowaniu. Zaraz pokażę też, jak bejcuję. Z bardzo bliska. Kamerę mam dosłownie pięć centymetrów od, od narożnika. Celowo pokazuję z bliska, bo z daleka wiadoma sprawa. Wszystko jest ładne. Moim zdaniem ohydnie to wygląda. Nie ma tragedii, ale ohydnie to wygląda. No z takiej odległości powiedzmy przeszłoby to. A z dołu to już naprawdę nie ma o czym mówić, ale gdybym miał to tutaj przy oknach, no to denerwowałoby mnie to. Tu jest mój narożnik wygięty i ten narożnik jest prościej i szybciej wykonać niż spasowywać tamte. Ale to jest błąd w sztuce, bo producent nie pozwala na zaginanie deski. Tak wygląda mój narożnik, a tak wygląda narożnik docinany, doszlifowywany i bejcowany. Naprawdę idzie to dużo, dużo dłużej. No i teraz pokażę, w jaki sposób ja to bejcuję. <clears throat> Też nie wiem, czy dobrze. No i tutaj już nie zabejcuję, bo muszę dołożyć kleju. No i no nie podoba mi się ten sposób. No a co zrobisz? Nic nie zrobisz. Oryginalna bejca <clears throat> akrylowa w kolorze do deski. Taka ilość w zupełności wystarczy. Widać, ile zużyłem. Nakładam na sam rant ten cięty i nie próbowałem ścierać nadmiaru szmatą, ale już taki, powiedzmy, że suchawy pędzel rozcieram tą bejcę.
Deska też jest cieniowana, więc się to zgubi. Jedną, drugą stronę. I po położeniu deski producent zaleca jakieś siedem chyba dni albo dziesięć, żeby to odczekało. Dopiero każe to zabezpieczyć lakierem. Właściwie nie wiem, co to jest. Też zaraz pokażę puszkę dwukrotnie. Tutaj muszę uzupełnić klejem, żeby nie było tej szczeliny. Mówię, obawiam się cały czas przy tym narożniku, że tutaj będzie gdzieś wchodzić woda i gdybym nie uzupełnił tam pod deską klejem, no to, to ten mróz będzie mógł robić szkody tutaj. Tego jednego się boję. A w przypadku giętego narożnika nie mam tej obawy. Dobra, muszę zejść pięterko niżej. W ten sposób. <clears throat> Ja to robię. To nie jest poradnik, przypominam. I absolutnie nie bierzcie ze mnie przykładu. Nie gnijcie desek, bo tak nie wolno robić. Trzeba je tutaj dopasowywać i bejcować. Od razu mając bejce, yy, szukam takich miejsc ewentualnego przydrapania. Zaraz będzie widać, bo deska w tym miejscu jest biała. I zabezpieczam ją. Zabezpieczam, koloruję, żeby nie było tego śladu widać. Tak to wygląda. Zejdę na dół, jeszcze raz pokażę z bliska jeden narożnik i drugi narożnik, jak już będę miał zabejcowane do końca. Na razie, cześć.
No to podsumowanie. Świeżo po zabejcowaniu strona deski, ta, która wychodzi ponad tamtą, wygląda tak. Całkiem zgrabnie. Natomiast strona, do której dochodzi deska, wygląda tak. Już nie tak ładnie. Można byłoby się przyłożyć jeszcze bardziej. Super to dopracować. Ale i tak już kupę czasu przy tym straciłem. I myślę, że i tak nie byłbym zadowolony z efektu końcowego deski docinanej. A deska zaginana wygląda tak. Jest przede wszystkim szczelna i jest spasowany ten rant. To, że jest tutaj łuk, nie jest do ostrego kąta, może i lepiej nawet, skoro, skoro deska jest ala rustykalna.
Tak to wygląda. I tak jak mówię, pokazuję z bliska, bo ja nie mam zakazu pokazywania. Niektórzy mają zakaz pokazywania z bliska. Tutaj na wysokości parapetu, u góry podobnie. E, dokładnie tak było na froncie. Tak to jest rozmierzone. Coś mi przerwało. Tutaj takie miejsca, gdzie pobrudziłem, gdzie klej trochę wylazł, jest do e, zagruntowania cerplastem, do przybarwienia cerplastem, żeby było jednolite nad deską, pod deską. I to już będzie finito. Czekam jakiś tydzień i e, mm, zabezpieczam to lakierem od wody, od promieni słonecznych, od czegoś tam. Zaraz idę przeczytać, co producent ciekawego pisze na opakowaniu. Na razie. A producent, moi mili, e, impregnat zabezpieczający. E, producent pisze tu tak. Mm, zastosowanie. Impregnat zabezpieczający przeznaczony jest do zabezpieczenia powierzchni okładzin elastycznych Tabulo, Klinkiero, Stono w systemie ociepleń Cosbud System. Powłoka, którą tworzy, doskonale uodparnia materiał na promieniowanie U V, zabezpiecza przed wpływem czynników zewnętrznych, podwyższa odporność na ścieranie, chemikalia i oleje. To jest normalny yy, lakier zabezpieczający powierzchnię. Akrylowy chyba nawet. Yy, tyle na dziś. Ciekawy materiał, nieciekawy materiał. Yy, w każdym razie pokazałem dwie różne opcje na narożniki zewnętrzne. Z wewnętrznym nie byłoby problemu, bo tam ewidentnie tylko do docinania. Na wywinięcie tam z kolei nie chciałbym chyba mieć wywiniętego. Tam chciałbym mieć docięty do równego i chyba nawet położyłbym silikon, jak w przypadku łazienek. Ale jeżeli chodzi o zewnętrzne krawędzie, no to w moim przypadku Próbowałem, próbowałem jedno okno, zepsułem jedną deskę, za długo się schodziło. Tam jest, ja mam mnóstwo narożników zewnętrznych w glifach okien. Chciałem mieć w glifach okien tą deskę, nie chciałem mieć tam pucu, chciałem mieć to tak jakby zrobione tą deską. Wydało mi się rozsądniejszym zaginanie, dlatego w ten sposób to robiłem. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć.